The wizard delved deeper into the inscriptions about the alchemists.
Cześć wszystkim, z tej strony tomgezII i znowu gramy w Trine'a, bo to jest
There had once been three artifacts.
chyba... To jest moja najpopularniejsza seria, bo ma najwięcej odcinków.
One for the soul and righteousness, one...
<laughs> No i właściwie
I believe it's because of the Trident that the entity resurrected.
w tym odcinku przechodzimy kolejny poziom, jak zwykle. <clears throat> No i mam dzisiaj wam coś do powiedzenia. Ponieważ ostatnio w wyniku nieporozumienia różne z FoxStape'em, czyli z użytkownikiem YouTube, który nagrywa, który też jest let's playerem. Po prostu parę z was, z czego też ja, napisaliśmy mu, że coś tam, że on robi to wszystko dla kasy, dla sławy i takie tam. No, ale wiecie, każdy chciałby na YouTube się wybić i być, i no wiecie, wybić się i no i po prostu być sławnym. Każdy, kto kręci let's playe i różne takie. Ja też chcę być, ja też tak chcę. No, bo ale to do tego mnie kręci. Pewnie Foxa to na pewno też kręci, bo kręci go kręcenie. Bo gdyby nie lubiał kręcić, to dlaczego miałby to robić? I dlatego... I co jest? Widzieliście to? Jaki żal. Kiedy wyczarowywuję to i kręcę tym w tą stronę, to mój mag się porusza, widzicie? Chamstwo. No. Dobra, zrobimy inną sztuczkę. Ach. No i dlatego <clears throat> nie hejtujcie Foxa. Też byłem kiedyś hejtowany bez przerwy. No. I to nie jest zbyt przyjemne, więc ja już zawarłem z Foxem zgodę dyplomatyczną. I dlatego też proszę was, przeproście go, czy tam już... Dobra, nie będziemy tego zbierać. Nie hejtujcie go, bo to też jest człowiek, też ma uczucia. Tak jak każdy. <clears throat> Więc proszę was, nie hejtować.
Tylko... Znaczy nie piszcie tam mu to takiego czegoś, że żal, on robi to wszystko dla kasy i takie tam. Ja też niby tak mówiłem, ale mam powód jeden, którego wam nie powiem. Ale już wiem, że to jest nieprawda. W końcu, żeby robić to dla kasy, on musiałby przecież być partnerem, a do partnerstwa jeszcze bardzo mu daleko, tak samo jak mi i Kubaronowi jeszcze. I dlatego proszę was, jeśli odsubskrybowaliście go tylko dlatego, że ja powiedziałem i Julia o tym, że on robi to wszystko dla kasy, to go zasubskrybujcie od nowa, bo wiecie. Bo to było trochę niefajne. No ja bym tak na pewno nie chciał. Żadne z was by chciało tak samo, więc wiecie. Może w przyszłości nagramy razem odcinek na zgodę czy coś, chociaż nie jestem pewien. Najgorzej się czuję, że to między innymi przeze mnie. Znaczy, mam poczucie winy teraz. To przeze mnie Foxowi tak wszystko się stało, że to przeze mnie on już nie jest lubiany, czy coś. Więc wiecie. Więc proszę was. No kurczę. A. Bardzo. Więc bardzo bym was prosił. No ale teraz już. No bardzo was to proszę i przechodzimy już w końcu do tematów z gry. Czyli właściwie tych tematów, których nie mam. O! Czekajcie, muszę coś wypróbować. Chodź tu. Też. Ale fajne. Dobra. <clears throat> Dajesz. Wiecie, co dzisiaj się stało mojemu pieskowi? On taki biedny. Rzucałem mu piłkę. Znaczy, parę dni temu... O, ała. Parę dni temu, jak ja i moja siostra bawiliśmy się z nim na podwórku.
To mu się w łapkę stało i chyba skręcił sobie łapkę wtedy. Dzisiaj znowu mu rzucałem. No i mu rzucam, on nagle się zatrzymał, nie chciał piłki i on zaczął kuleć. <coughs> Także biedny mój pies. No, miał skręconą kostkę, teraz znowu mu się coś stało. Ups. A fajnie się tu pływa. Ogólnie. Tylko głupio, bo pan już za bardzo nie może pływać. Czekajcie, bo ja tam coś chyba jeszcze chciałem, albo nie. Nieważne. No i mój piesek jest biedny. A wiecie co, mam do was zapytanie. Czyli w moim języku pytanie. Bo zauważyłem niedawno, że rano mam całkiem, znaczy taki inny głos niż wieczorem. I to jest pytanie do chłopaków, którzy już mają 14 lat ponad i już mieli mutacje i takie tam. Bo wydaje mi się, że to mogą być skutki dorastania, czy nie? Możecie sobie porównać dzisiaj, teraz mój głos z moim głosem ze wczorajszego odcinka, ten odcinek był kręcony wieczorem, a ten jest rano, bo jest, znaczy nie aż tak rano, bo jest 11. Więc jeśli zauważyliście jakąś zmianę, to mi powiedzcie, czy to już jest dorastanie, czy co. Bo czy to może mi mikrofon zmienia głos. To jest to trochę dziwne, że rano mi zmienia inaczej, a wieczorem inaczej, nie? Więc mi powiedzcie. Mój kolega, który ma 14 lat, ma tak samo już. I on myśli, że to jest mutacja, a ja też może tak myślę. Może. Jeśli ktoś wie coś o tym, no to dajcie mi znać. Znaczy, mam nadzieję, że odpowiecie mi na to pytanie. Bardziej bym prosił chłopaków, ale jeśli są jakieś dziewczyny, które mają braci, którzy są już tacy właśnie doroślejsi, to bardzo proszę o pomoc.
Zoja zdechła. Biedna. No akurat teraz. Nie, nie znoszę jej. Niedługo będzie fajna rzecz, bo będziemy... <coughs> Sorry, ja sobie coś tam mam <coughs> z kaszlem. Pewnie alergia. Niedługo będziemy w fajnym miejscu, bo Zoja będzie miała ognisty łuk. <clears throat> I będzie fajnie. Będzie to jakaś taka jaskinia fajna. Trzeba będzie strzelać tym łukiem w jedną rzecz. Nie powiem wam, żeby nie było spoilerów. Czy jak to się tam nazywa. Dobra, uda nam się. Nie! Dobra. Nie! Kurczę. Mam pomysł. Jest inny sposób. No. Nie pomyślałem o tym. <clears throat> Tada! Tak wiem, jak zwykle nie mam co mówić, więc jest nudno. Ja po prostu zrobiłem robię ten odcinek po to, żeby wytłumaczyć wszystko z Foxem. No i przy okazji, żeby przejść. Chcę wam też powiedzieć, że już niedługo... Udało mi się. Ojej. Że już niedługo powinien pojawić się drugi odcinek z gry Lotro. Au. O, mamy mało życia. Zostało trochę tylko, że będzie już tam Kubaron, z którym dzisiaj rozmawiałem i mówi, że ma 40 stopni gorączki chyba. Więc przez najbliższe parę dni pewnie nie będzie tego, chyba że będę sam z Bushmanem. O, jesteś. Nienawidzę tych facetów. No. Jesteś. No ta nawalanka.
Dobra. Stopę dostał. Hello, baby. Hello, baby, call me maybe. O. Ała. Aha, bo tu jestem. Jesteś. Chyba Kubaron mnie zaraził, bo jak wczoraj u niego byłem, no to mnie zaraził, bo wtedy, kiedy on zaczął kaszleć i ogólnie zaczął się źle czuć, ja zacząłem też tak dziwnie kaszleć, tak jak przed chwilą gdzie słyszeliście. Więc pewnie się zaraziłem. Akurat na wakacje. A wiecie co, jak już mówiłem niedawno o tym zlocie fanów fantastyki i kto mieszka blisko Tarnowa, mam nadzieję, że przyjdzie. Albo ktoś, kto mieszka w Tarnowie. Może Husiek będzie. Fajnie by było, już o tym mówiłem. A! Au! No. Dobra. Przepłyniemy płot. Au, dobra. Skok przez płot. Jest. Co to było takie dziwne coś? Nie. A wiem, bo to jest wejście do tej kopalni właśnie, tej jaskini. Widzicie, ile tu jest według wszystkich? Jakie tu są przejścia ogólnie? <coughs> Sorry.
Nic. Chciałem tylko sprawdzić, czy ona truje. A. Dobra. Wiecie, cieszę się bardzo, że w końcu są wakacje. Teraz pewnie codziennie będzie wychodził kolejny odcinek. A! Słuchajcie, bo wydawało mi się, że tam skrzynka była. A nie, bo to było koło zębate. Ui! Ui. O, kończy się.
Fear had found a comfortable place in our heroes' hearts.
O, Crypt of the Damned.
Deeply troubled, their minds began to fill with woe.
Pewnie większość osób się cieszy, że już koniec tych nudnych, bez gadania za bardzo gry.
It had not eaten for years, and the scent of meat had not made it any easier.
Więc
The thief started to worry if he would ever be hungry again.
cześć, pa i czołem.
And the wizard, well, he was
Nara.